Siema, pokażę wam dzisiaj poradnik, jak zrobić automatyczną farmę trzciny, tak automatyczną. Widziałem wiele filmików na Minecrafcie z YouTube'a, <clears throat> gdzie youtuberzy pokazywali półautomatyczne, a, na, a pisali, że to są automatyczne. Moja jest w pełni automatyczna, nie musimy nic robić, sama wszystko za nas robi. <clears throat> Jedynie, przepraszam was, jedynie musimy podejść do skrzynki. I to wszystko. No, ale nawet musi, nie musimy, jeśli nie chcemy. Więc mm, to jest zastosowanie switch bud'a. Teraz kładziemy, <clears throat> teraz robimy miejsce na trzcinę. Potrzebne jest, nawet gdybym chciał jakieś inne farmy. No i teraz musimy zrobić negację, aby zadziałał y, nam tamten piston. Dobrze. Teraz y, ciągniemy redstone'a do tamtego i połączamy z naszą farmą. I teraz, y, gdy urośnie nam trzcina, zaczy-, y, ścinają się nam właśnie w tej automatycznej farmie. Zerwę dach, pokażę wam, jak jest w środku. Dwupoziomy, no, pistony, woda i trzciny. Jak widzicie, tam wszystko działa. Wszystko jest w naszej półce. Dobrze. Bardzo wam chciałem podziękować za uwagę. Komentujcie, oceniajcie.